Cześć, witajcie. Dzisiaj świeca zapłonowa, element wszystkim pewnie znany w piłach, kosiarkach, autach, praktycznie w każdym silniku spalinowym napędzany benzyną, gdzie potrzebna jest iskra, czyli wyładowanie elektryczne. Tutaj mam świecę taką przykładową z piły spalinowej, czy też kosy spalinowej, bo te świece są takie same. Z czego jest zbudowana świeca zapłonowa? Lecąc od góry, tutaj jest to taka nakręteczka, to co widzimy tutaj, tak, i zostaje nam tutaj gwint. To jest ten gwint tutaj wewnątrz i jest to gwint już elektrody głównej, inaczej elektrody środkowej, przebiegającej przez cały środek świecy, aż tutaj do zakończenia wychodzi nam taki dziobek z tej świecy. Naprzeciwko jest elektroda boczna, inaczej zwaną elektrodą masową. Łączy się ona z korpusem stalowym. Ten korpus stalowy dzieli się nam na korpus stalowy górny, czyli to miejsce, gdzie nam się tutaj, gdzie montujemy klucze, zakładamy sobie kluczyk i odkręcamy. I na część, i na część korpusu dolną, czyli z tym naszym gwintem, który wkręcamy w głowicę. Następnie jest to izolator ceramiczny, który ma nam izolować tą elektrodę środkową, tą elektrodę główną od korpusu stalowego świecy, nie dopuszczając do jakichś tutaj przebić, do jakichś tutaj zwarć, bo w tym momencie nie mielibyśmy możliwości wytworzyć tej iskry. No i wiadomo, że nie nastąpiłby zapłon naszej mieszanki paliwowej. Na każdej świecy znajduje się na gwincie tutaj taki element, tutaj ruchomy, jest to nasza uszczelka. Ta uszczelka ma za zadanie doszczelnić to połączenie między głowicą a tym tutaj, a tą świecą. Powinno być to dokręcane zgodnie z podaną wartością, z danym momentem podanym. Nieraz jest to na opakowaniu świecy, nieraz trzeba znaleźć to w instrukcji. Oczywiście trzeba tutaj ostrożnie taką świecę dokręcać, nie za silno, aby takiego gwintu nie urwać.
Mamy na świecy różne takie tutaj numerki. Tak, w przypadku tej świecy jest to świeca N G K i yy, oznaczona yy, takim tutaj symbolem B P M R sześć A. Za chwilkę powiem o tych oznaczeniach. Każda świeca i ka- każdy producent ma swoje oznaczenia, więc trzeba mniej więcej wiedzieć, jaka to jest świeca, jakiego producenta, żeby odnaleźć informacje dotyczące tego kodu. Ja tutaj go rozpisałem i mniej więcej opisałem, co do czego się odnosi. Oczywiście każdy producent ma swoją, więc nie można podporządkować, że na przykład świece Champion będą miały te same oznaczenia co świece N G K. To jest po prostu taki przykład. Więc pierwsza literka B w tabeli producenta oznacza, odnosi się do średnicy gwintu, czyli średnicy tutaj tej świecy, która, tego gwintu świecy, który wkręcamy w głowicę, i w tym przypadku wynosi on wedle tabeli czternaście milimetrów. Jest to chyba najczęściej spotykany gwint. Następnie kolejne oznaczenie P M R. Yy, opisałem to tutaj jako razem, chociaż każda z tych literek oznacza coś innego, ale wszystkie są w kategorii rodzaj yy, yy, budowy yy, świecy, czyli co w tej świecy w budowie jest, jaka jest tam czy technologia, czy jakieś rozwiązanie. Na przykład tutaj dałem odnośnik literka R oznacza opornik przeciwzakłóceniowy. Kolejną, tutaj już nawet nie literką, ale cyferką, ta szóstka tutaj oznacza wartość cieplną. Nie powiedziałem jeszcze o tym, że świeca pomiędzy korpusem stalowym a izolatorem ma tak zwaną komorę cieplną. Ta komora cieplna ma właśnie odprowadzać nam ciepło tej świecy i dla każdej świecy, czy też dla każdego urządzenia ta wartość jest troszeczkę inna. W tym przypadku to jest wartość właśnie sześć, to jest wartość cieplna świecy. I tutaj co mamy jeszcze na zakończenie tego numeru, literka A, jest to dalej oznaczenie konstrukcji, to znaczy nie tyle co rodzaj budowy, co konstrukcja, czyli to A nam w tej tabelce oznacza, że to jest specjalna konstrukcja w tej kategorii, czyli dodatkowe jeszcze oznaczenie. Może mieć to też związek, specjalna tutaj konstrukcja odnosząca się do, na przykład tu zaznaczyłem gwiazdką, chodzi tutaj o przerwę pomiędzy elektrodą tą masową a elektrodą główną która w pilarkach spalinowych, czy też kosach, czy też kosiarkach, bo tam też przecież są świece, może wynosić różnie od zero przecinek pięćdziesiąt milimetra, czyli to jest ten odstęp pomiędzy tutaj tą elektrodą a, a tą elektrodą. Tutaj musi być odległość zero przecinek pięćdziesiąt do zero przecinek siedemdziesiąt pięć, w zależności od tego, co producent nam tutaj powie. Taką przerwę mierzymy sobie takim urządzeniem, które nazywamy szczelinomierz. Sprawdzamy sobie, wybierając odpowiedni listek o odpowiedniej wartości, czyli właśnie zero przecinek pięćdziesiąt czy zero przecinek siedemdziesiąt pięć. Warto sobie zaglądnąć do instrukcji obsługi. Świeca, która jest nowa, też nie zawsze ma tutaj tą przerwę właściwą, od razu fabrycznie ustawioną. Czasami zdarza się, że trzeba to skorygować. Musimy o tym pamiętać, że świeca pracuje w dość, nie dość, a bardzo takich, powiedzmy, ciężkich warunkach. Na tą świecę działają tutaj, działa tutaj temperatura. Temperatura, która w czasie wybuchu, w czasie spalania tej mieszanki może wynosić nawet tysiąc stopni. Napięcie, które wynosi od piętnastu do dwudziestu pięciu kilowoltów. Musimy również pamiętać o tym, że taka świeca, to wyładowania elektryczne tej świecy to dochodzi do kilkunastu wyładowań na sekundę, gdzie trzeba wziąć pod uwagę liczbę obrotów silnika i tego, jak często ta iskra jest wywoływana na przykład na sekundę. Ciężko mi teraz powiedzieć, jakie to są wartości, bo, bo to trzeba by dopiero mierzyć. Natomiast zwróćmy uwagę na to, w jakich ona warunkach pracuje. Są różne tutaj czynniki i chemiczne, i, i też i termiczne, które wpływają na to, że ta świeca ma określoną żywotność. W przypadku pił czy kos w tych silnikach dwusuwowych czy też czterosuwowych często producent podaje informacje o tym, jak często taką świecę wymieniać i z reguły jest to około stu motogodzin. Tak na szybko jeszcze o tym, kiedy możemy zaobserwować, co się z naszą świecą dzieje. Wykręcamy sobie naszą świecę, oglądamy tutaj nasze elektrody, to znaczy elektrodę główną. Może w mniejszym stopniu zauważymy jakieś tu zmiany, ale na elektrodzie masowej, tej elektrodzie bocznej, więc obserwując tutaj tą część widzimy, czy ten silnik na przykład, jego mieszanka jest bogata, w tym momencie będziemy mieć okopcony w nagarze i ym, czarną tą elektrodę ym, z takim nalotem nagaru.
lub powiedzmy mamy coś już, już jakieś oznaki nieprawidłowego spalania. Natomiast może być to też wina już świecy. Może być tutaj nalot taki brązowawy, nazywany potocznie kawa z mlekiem, i jest to wtedy, kiedy można powiedzieć, że to spalanie jest idealne, czyli ilość paliwa i powietrza jest taka, jak powinna być i świeca ma odpowiedni kolor, czyli to jest dobra oznaka tego, do takiego tutaj, do takiego koloru powinniśmy dążyć, nawet kiedy regulujemy sobie gaźnik, to obserwujemy świecę właśnie, jakie to spalanie jest. Kolejny taki przypadek to kiedy świeca ma lekkie zabarwienie białe z takim nalotem białawym. Tutaj to może oznaczać, że taka elektroda jest przepalona. Przepalona jest w momencie, kiedy jest za duża temperatura. Może to być już też takim objawem właśnie rozregulowania gaźnika, zbyt ubogiej mieszanki, po prostu jest za mało paliwa w naszym silniku, za dużo jest powietrza. Temperatura, oczywiście spalanie jest bardzo dobre, bo wszystko nam się wypala, mamy wyższą temperaturę spalania, ale tym samym obciążamy naszą świecę. Już nie mówiąc o tym, bo świecę można wymienić i wyrzucić, ale już nie mówiąc o tym, że przy takiej ubogiej mieszance będziemy mieli problemy za niedługo z cylindrem, z tłokiem, za tym, z tym, że zatrzemy nasz silniczek, o czym mówiłem w ostatnim tutaj filmiku na temat właśnie zatarć silnika. Więc co jeszcze odnośnie budowy, o czym nie wspomniałem. Elektrody boczne, świeca może mieć jedną, dwie, trzy lub nawet cztery. Są to raczej spotykane w, już w silnikach samochodowych. Chodzi właśnie o to, żeby ta iskra była w jednym miejscu, jak najmocniejsza, tak, bo to poprawia też i zapłon i, i też pracę naszego silnika. Z usterek, jakie jeszcze? Przepalenie elektrod, zbyt duża przerwa, zniszczenie świecy, przerwanie tego tutaj tej elektrody środkowej, niedokręcona nakrętka tego złącza gwintowanego, bo to jest ta nakrętka, to się nazywa złącze, który, na które zapinamy fajeczkę z taką tutaj też sprężynką na przykład, taki kapturek, który właśnie z, idący z przewodu wysokiego napięcia aż do cewki, to właśnie w tym miejscu to podpinamy. Często tutaj Już nawet nie sama świeca, ale ten kapturek, tak już nawiążę jeszcze do tego tematu. Kapturek, tą fajeczkę, którą zakładamy, w środku jest taka, taki gwint jakby, taki drucik nawinięty w formie gwintu, który zakładamy na to złącze. Ono jest z takim tutaj haczykiem, tu jest z takim yy, drucikiem, to jest, to przechodzi przez przewód wysokiego napięcia i to wbijamy w ten przewód, w tym miejscu, to musi przejść. Często tu jest osłona gumowa tej naszej fajeczki. Tak to spróbuję mniej więcej zobrazować. No, niestarannie, ale mniejsza o to. Kiedy tu mamy tą fajeczkę gumową, tą obsadkę całą tej tutaj tego druciku, nie widzimy, co tu się dzieje. Czasami nazbiera się tam nam wilgoć, bo wiadomo, że to coś się nagrzeje, coś nam się skropli, jest temperatura, jest wilgoć, coś zaczyna rdzewieć. Często taki drucik gdzieś tutaj urwie po prostu i nie ma przewodzenia. Dlatego czasami zdarza się tak, że wymieniacie sobie świecę na nową, a dalej jest problem z iskrą, iskry nie ma, więc dlatego warto sobie przeglądać cały układ. Jeśli wymieniamy świecę, wymień, sprawdźmy, ściągnijmy sobie tą fajkę gumową, odsłońmy ten przewód z tym kawałkiem tutaj druciku i sprawdźmy, jak to wygląda. Czy nie trzeba czasami czegoś przeczyścić, czegoś powiedzmy wyciągnąć tego drucika, przebić go w innym miejscu, bo na przykład już się wyrobił w środku przewodu wysokiego napięcia, po prostu jest drut. Tym samym możemy mieć problemy z iskrą. Co jeszcze? Nie testować palcami, nie łapać za świecę i ciągnąć za szarpak, dotykając ręką czegoś metalowego, chyba że ktoś lubi się troszeczkę naelektryzować. Że nie pchamy tam palców, bo to napięcie jest naprawdę wysokie, ono nas nie zabije, ale nie jest to przyjemne. Po co? Są przyjemniejsze rzeczy. Także w dzisiejszym temacie świecy zapłonowej to by było tyle. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, o tym, aby wcisnąć dzwoneczek, by być na bieżąco z tym, co dzieje się na kanale. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Na razie, hej, cześć.